Cześć, witajcie na naszym kolejnym urbexie. Tym razem zwiedzamy oto taki domek opuszczony. Zobaczymy, co się w nim mieści w środku. Zapraszamy do oglądania. Jesteśmy już wewnątrz tego budynku. Zobaczmy, co się tu mieści. Może wpierw przejdziemy na tę stronę. Od razu przy wejściu. Rozejrzymy się, co tu jest. Spójrzcie, kosa. Światło jest? Nie ma. Jakiś wózek. Stary odkurzacz. Prodzisz. Tu jakaś stara kuchnia była. Tutaj widać jeszcze butle po gazie zostały małe takie. Domek ogólnie jest dobrze zachowany. Tutaj, pokaż, co tu jest.
Książki.
Książki. Ogólnie z tego, co wiemy, to mieszkała tu starsza pani, nauczycielka. Prawdopodobnie nauczycielka. I to może się zgadzać, pełno tu książek jest. Jak zobaczycie dalej. Łyżki jeszcze pozostawały. No i tak się prezentuje to pierwsze pomieszczenie. Spójrzcie, jakiś medalik. Dobra. Udamy się teraz do następnego pomieszczenia. Tutaj jest przedpokój. Tutaj spójrzcie. Spójrzcie, kuchnia. Tak się prezentuje. O, jeszcze pozostałości w szafkach. Zapałki jeszcze pozostawały.
Takie rosyjskie. Herbatka. Kuchenka gazowa. W sztućce. O, jaka fajna latareczka.
Mm.
Nie? Ładowana do prądu. O, nie będziemy pokazywać, ale legitymacja. Co tu mamy? Otwórz. <clears throat> Zobacz, jakieś zioła, co to jest? Liść melisy. siedemdziesiąty siódmy rok. siedemdziesiąty ósmy, kiedy brano. A to dokumenty jakieś są trzymane w środku. Dobra, nie będziemy patrzeć. Okej. Tutaj butla z gazem. Lodówka. Pokaż w lodówce jeszcze pozostałości. Okej, zamknij tak jak było. Szafa stara. Jeszcze ubrania, wszystko pozostało. Domek jest w super stanie, jak widzicie. Jeszcze nie rozszabrowany. Spójrzcie. Stary zegarek. Telefon taki stary mamy tu. Następna szafka. Różne pozostałości. Stary klej. Następna szafka. Spójrzcie, co tu jeszcze jest. I tu szuflady są wewnątrz. Nie da się otworzyć.
I co? Przejdziemy teraz do pokoju może. Spójrzcie. Pokój. Jak się prezentuje. Musimy uważać, bo to z ulicy może nas ktoś zobaczyć. Co tu mamy? Tak jak wspominałem, dużo mieści się tu książek. Bezkręgowce. Nie wiem, czego uczyła ta nauczycielka, ale prawdopodobnie, spójrzcie, gramofon tu mamy stary. Tak się prezentuje. Odkurzacz jeszcze został. Telewizor. Co tam masz? Pokaż. Ogólnie wszystko pozostawało w szafce. Książka, co to za książka? Kwiat lotosu. Dużo książek. Tak jak mówię, wszystko w tych szafkach jeszcze. Jeszcze jest pełno za, zapałek. Tu też jakieś koce. Kolejne książki. Zobaczymy jeszcze tutaj następne pomieszczenie.
Spójrzcie. Już na wejściu widać franie, pralkę starą. To jest jakiś składzik. Składzik na drewno i na różne rzeczy. Spójrzcie, jaka fajna lampa stara. Naftowa. O, a tu jaki sierp. To służyło do koszenia kiedyś. Poza tym stare buty, brama, stara kanka na mleko. Tam widzę jeszcze drewno i ten, i węgiel na opał. Tutaj ktoś rąbał, przygotowywał na rozpałkę. Taczka jeszcze została. Jakaś piłka, drabina. Dużo rzeczy się tu zachowało, nie?
Mm.
Spójrzcie. Kosze wiklinowe. I ta pralka, frania, powinno gdzieś tu pisać. Ale nie pisze. Może z drugiej strony. Już nie będę jej obkręcał. A tutaj piwnica. Idziemy zerknąć? Do piwnicy, chodź. Strasznie niska ta piwnica. Jakieś stare butelki. Stara butelka od mleka. Tutaj ktoś węgiel trzymał jeszcze. Tutaj mamy słoiczki z przetworami. No i węgiel. Poza tym nic tu nie ma. Okienko tam, wyjście na zewnątrz. Dobra. Mała piwniczka.
Zamknij drzwi. Jeszcze się tu znajduje wejście na strych. Możemy obadać. O, co mi się rzuca w oczy. Zegar z kukułką. Zobacz, jakie fajne. Świetny. Dobra, nie podchodź do okna, bo żeby ktoś cię nie zauważył. Tutaj mamy pomieszczenie. Pomieszczenie, które prawdopodobnie ktoś używał do szycia tutaj. Zasłon, firan, pełno leży, nie? Można z tego wnioskować, że ktoś tu zajmował się szyciem, jako po tej maszynie, co tutaj widać. O, zobaczyłem jeszcze fajną rzecz jedną. Magnetofon stary. Magnetofon Unitra Wilga. Spójrzcie, co tu mamy. Stare rowery. Jubilat. Dwójka. Tak się nazywał. Długo musi tu wisieć. A tutaj mamy kolejny. Romet Orion. To już prawdziwe zabytki.
Stara walizka.
Mm.
I sanki.
Stara walizka, sanki. Sanki to jeszcze w super stanie są. Jakieś stare butelki.
Tarka do prania, kiedyś takie używano, to metalowa. I po starym łóżku jakimś metalowym zostały konstrukcje.
A w niej jakieś ubrania.
Tak, to nic ciekawego. Stare ubrania. Dobra. Jeszcze tutaj zerknę. Czy coś jest? Czekaj, coś tu. O. Jakieś gazety. Z którego roku? Kurde, który to rok? tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Stara, spójrzcie, jaka fajna butelka po mleku. Tutaj kolejna, biała. O, tu znów gazetka z siedemdziesiątego szóstego roku. Stary termos. O, tu jest pełno tych butelek po mleku. Oskar, spójrz, jakie urządzenie znalazłem stare.
Mm.
Kręcisz i ubijałeś.
Mm.
Kanka stara na mleko. Jakieś proszki. O, wałek do malowania na ścianie. Wtedy malowałeś taki wzór, miałeś na ścianie. Kiedyś często tego używano. A co ja tu widzę? Bańki. Kiedyś takie bańki stawiano. Zaraz wam pokażę. Spójrzcie. Kolejne.
Dobra, schowam to. Mydło szare. Kolejna kanka na mleko. Uuu, a tu ile mydła. Okej. Nie będziemy tu za dużo szukać, ale dużo ciekawych rzeczy tutaj jest. Dobra. Zejdziemy na dół. No i co myślicie o tym domek? Dajcie znać w opisie, czy wam się podobał. Jest naprawdę dobrze zachowany, zabezpieczony. No i dobra, kochani, z tego miejsca będziemy się z wami żegnać. Dzięki za obejrzenie kolejnego materiału. Dziękuję wszystkim, którzy nas subskrybują. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.